Cześć Wam, ja dzisiaj znowu jadę, słuchajcie, znowu autobusem i powiem Wam, że dzisiaj sama, sama, bo jest y, bardzo wcześnie rano, dla mnie przynajmniej jest po ósmej, no ale się umówiłam, bo y, koleżanka jest tylko przyjazdem, y, przyjeżdża przez Ankarę, więc y, no tylko się mogła rano spotkać, bo po południu już naprawdę tak chyba przed czternastą ma busika, więc żeby jechać autobus, żeby jechać dalej, więc ale tego już się dowiem na miejscu, więc umówiłam się z nią rano. No i słuchajcie, jadę. Wstałam o tej nieludzkiej godzinie, wstałam, czekam na busika, proszę, tutaj jest ego, ego jest, więc y, nawet ściągnęłam sobie, słuchajcie, aplikację. Bardzo fajna aplikacja, pokazuje mi, że za sześć minut będzie autobus, więc zobaczymy, czy będzie, mm, będzie tak dokładna. Zobaczymy. Odmierza mi nawet czas, że teraz pokazuje cztery minuty. To już, to już powinien niedługo być. Dobra, to później się z wami łączę. Okej, ja jestem już na Kızılay. Jeszcze mam chwilkę czasu, bo się umówiłam na dziesiątą, a jest yy, za dwadzieścia, więc jeszcze mam czas. Powiem Wam, że yy, zobaczycie, bardzo ciekawa osoba. Może, mam nadzieję, że yy, trochę coś opowie o sobie. Yy, I powiem Wam jeszcze jedno. Wczoraj, wczoraj yy, była taka sytuacja, że y, oglądaliśmy sobie y, ogólnie rano y, telewizję i Wam jeszcze y, nie mówiłam tego, ale pokazywali Polskę. Polskę, jak y, ludzie wy, wyszli na ulicę i zaczęli protestować. Wiecie w jakiej sprawie, czego y, nie będę o tym mówić tutaj, ale chodziło o tą dziewczynę, która umarła, chyba w Blachowni, z tego co pamiętam. No i słuchajcie, no, no nawet w Turcji to pokazują. A y, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, bo y, ostatnio mówiłam, że tak blokują i y, że ten filmik mi zablokowali. To też jest tak, że y, wiecie, gdzieś można o tym normalnie mówić. Tu w Turcji y, no jest taki ten internet jednak y, bardziej kontrolowany. Zresztą jak nie wiem, czy pamiętacie, ale chyba w tamtym roku W tamtym roku na początku chyba jakoś było, że dwa dni nas odcięli od internetu, yy, znaczy YouTube'a, Facebooka i Instagrama, więc no tutaj trzeba się liczyć z tym, co się mówi yy, w jakiś tam yy, sposób. Dobra, ja dzwonię sobie do yy, koleżanki, a później się z wami yy, połączę.
Słuchajcie, dzisiaj ja mam gościa, y, Joasię, która y, wędruje po świecie i chciałam wam, y, żeby wam trochę opowiedziała y, i powiem wam jedno. Y, zawsze mnie się pytacie, czy Turcja jest bezpieczna. Słuchajcie, Asia wędruje sama. Sama tu jest w Turcji. Ona sobie nawet spontanicznie wszystko załatwia, bo miała nie być w Ankarze, miała być tylko parę godzin, a została na noc, więc no, chciałabym wam, żeby opowiedziała, powiedz swojego też Instagrama, bo ta, jakie ona piękne zdjęcia robi, więc naprawdę warto wejść na tego Instagrama, więc y, proszę mów.
Dobrze, <laughs> a więc tak, ja jestem, jestem słowiańską wędrowniczką. W każdej wolnej chwili podróżuję po świecie. No i teraz znalazłam kilka tygodni wolnego, kupiłam bilet do Turcji, no i przyjechałam. Troszeczkę na spontanie, bo miałam dużo pracy wcześniej, też byłam na takim górskim projekcie, więc nie bardzo miałam czas coś więcej zaplanować. No i co? Kupiłam bilety do Antalii, no i przyleciałam.
No, byłaś w Antalii i później przy, poleciała, przy, pojechałaś do...
Miałam, tak. Tak, później byłam w Konii, później byłam kilka dni w Goreme.
Mhm.
Nie wiem, czy mówię dobrze te nazwy.
Kapadocja. Kap... No to tego, ale to jest Kapadocja.
<laughs> Tak, a teraz jestem w Ankarze. No i co powiem, co jest najważniejsze, miałam kupiony nocleg tylko w Antalii i bardzo mnie zszokowało, ponieważ tu się okazuje, że na miejscu nie ma żadnych noclegów na Bookingu. <laughs> No i e, miałam troszeczkę taki e, ząg, bo nie wiedziałam, co tu zrobić, bo e, wchodzę w Booking, e, nie ma noclegów, e, wchodzę na e, kajak, nie ma noclegów, nigdzie nie ma noclegów. Oczywiście w Polsce jest moja mama, którą zdalnie się WhatsAppem łączę i ona mi bukuje na bieżąco <laughs> wszystkie rzeczy, ale bardzo mnie to zdziwiło. Może coś powiesz na ten temat?
Znaczy wiesz co, ja to tak nie bukuję y, żadnych tych, bo y, często jest tak, że my na przykład jedziemy, tak jak y, moi widzowie wiedzą, w Mula mam rodzinę, więc jedziemy i na przykład na miejscu y, jedziemy, patrzymy, no bo my mamy psy, my mamy zwierzęta, więc y, musimy mieć jednak ten nocleg, gdzie pozwalają.
Mhm. No tak.
A w Turcji wiesz jak to jest, pies to jest B, a koty są super.
No tak.
Fakt, że to się zmienia pomału, ale no te, my nie bukujemy.
Mhm.
Powiem Ci, że jak ja przyjechałam w dwa tysiące osiemnastym roku, pierwszy raz do Turcji, mieliśmy zarezerwowany nocleg w, w Antalii, w Side dokładnie. No i powiem, nie wiem chyba, czy to mówiłam kiedykolwiek, bo jeszcze wtedy kanału nie miałam, wtedy przyjechałam pierwszy raz do Turcji, nawet nie wiedziałam, że tu będę mieszkać. No i powiem Ci, że spóźniliśmy się, no i naszego pokoju już nie było. I wtedy mój Ramazan to ojejciu, wracamy do Ankary, on już był zły. I ja mówię, poczekaj, poczekaj, znajdziemy sobie jakiś inny. On chodził w internecie i tu, czy tu. No wtedy zwierząt nie mieliśmy, no i trafiliśmy na o wiele lepszy hotel, chociaż mój y, Ramazan zawsze był przyzwyczajony do tego, że jak on wakacje sobie kupuje, to tak pięć gwiazdek, cztery gwiazdki, a ten hotelik y, był naprawdę przy morzu, bo mieliśmy chyba trzy minuty tylko do morza i były takie pokoiczki, no i on tak naprawdę chyba nie miał gwiazdek, taki, ale było czysto, pyszne jedzenie i bardzo tanio.
Mhm. No tak. No tak, to, to najważniejsze.
Za połowę ceny wcześniej, no. Więc, ale nie mówmy o mnie, mówmy o tobie. Powiedz mi, co cię zdziwiło w Turcji? I, i czy czujesz się tu bezpiecznie, jak chodzisz? No praktycznie, no sama nie sama, no bo tam masz w konia, mia- znaczy w konia to nie wiem, ale jak opowiadałaś w Kapadocji, miałaś tego przewodnika jakiegoś tam?
Mhm. Tak, poznałam, em, poznałam tam opiekuna domu, w którym, w którym mieszkałam i on się e, mocno zajmował jakby tym, żeby było wszędzie bezpiecznie. I polecał mi bezpieczne miejsca, mówił, gdzie mogę pójść, e, co mogę zobaczyć. Em, Też em, jakby organizował to, żebym mogła polecieć balonem. Może mamy zimę i w ciągu ostatnich dziesięciu dni balony poleciały tylko raz, akurat wtedy, kiedy <laughs> ja chciałam, więc po prostu idealnie.
Hmm. Trafiłaś, widzicie.
Em, Byłam też w różnych em, dolinach, e, czyli różnych valley i e, też było przepięknie, też to tak zorganizował super, żebym mogła to wszystko zobaczyć. E, Nie zapłaciłam za to dużo, no nie były to ceny takie, które mm, zobaczycie w internecie, bo są one trochę inne, jak się załatwia to przez osoby tutaj na miejscu.
Tak, no i też jeszcze to nie jest sezon, no nie? Sezon jest, no.
Tak, jesteśmy poza sezonem. Ale najbardziej zszokowało mnie to, że ja się nie spodziewałam zimy. E, Ja przyjechałam tutaj, e, myślę, że to jest ciepły kraj i że tu będzie bardzo ciepło. Jestem spakowana w trzydziestopięciolitrowy plecak, w którym ubrania to jest jedna trzecia. I ym, ja nawet nie miałam ciepłych skarpet, <laughs> naprawdę. I słuchajcie, ym, wzięłam busa z Antalii do Koni. E, byłam bardzo zmęczona, no bo byłam po nieprzespanej nocy wcześniej, e, w Polsce i tak dalej. E, no i sobie pomyślałam, że ta droga miała tam trwać chyba sześć siedem godzin, e, no więc wezmę i się prześpię. Zasnęłam jakieś pół godziny po wyjeździe. Obudziłam się trzy godziny później. Jak wyjeżdżałam, było piętnaście stopni, jak się obudziłam, wszędzie był śnieg. Mm, Wszędzie był śnieg. Ja mówię, kurczę, gdzie ja jestem? Chyba, nie wiem, to jest jakaś Skandynawia, coś. Chciałam jechać do Norwegii, więc mam. <laughs> E, no i się okazało, że patrzę w aplikacji, minus piętnaście stopni. I ja mówię, o, o. <laughs> Dobrze, że ja mam puchówkę w plecaku, więc, e, <laughs> to było zbawienie.
No. A powiedz mi, y, bo to też ludzie się pytają, y, widzowie, y, na przykład, bo no ja tu mieszkam, mam internet, mam y, telefon, ale ty przyjeżdżając tutaj, no nie miałaś z Polski, bo jest bardzo drogi, kupywałaś sobie y, kartę z internetem.
Mhm. Tak, ja sobie...
E, Powiedz mi, y, droga jest, czy trudno było trz- y, załatwić, bo y, wiem, że niektórzy piszą na internecie, że jest bardzo trudno, że robią problemy i, i takie.
Mhm. Mm, ja sobie też wcześniej poczytałam, gdzieś tam się dowiedziałam, em, y, od różnych osób, jak to wygląda. Mm, I faktycznie, jeżeli pójdziesz do sklepu, w którym się kupuje karty, no to jeżeli jesteś, e, osobą mieszkającą tutaj, e, no to jest to proste, ale, e, jeżeli jesteś turystą, no to nie do końca jest taka możliwość. Natomiast, e, ja niestety wydałam trochę, e, dużo pieniędzy. Nie wiem, czy nie przypłaciłam, bo wydaje mi się, że chyba trochę tak, ale kupiłam kartę, e, na stoisku, na lotnisku, <laughs> co było, e, co było dla mnie najprostszą opcją, ale mm, z faktu, że jestem tutaj sama, e, z faktu, że jestem tutaj sama, no to gdzieś tam, e, chciałam, żeby osoby w Polsce, e, czyli moja rodzina, miały jakąś kontrolę nad tym, co się dzieje i jakbym nagle zginęła, to żeby przez ten telefon mogli mnie namierzyć.
Tak.
E, więc, em, kupiłam <laughs> na firmę <laughs> nowy telefon <laughs> z kartą i, em, i mam dość dużo internetu, dzięki czemu moja rodzina, e, gdzieś tam wie, co się dzieje i, em, i wie, gdzie jestem. Ja też gdzieś poczytałam wcześniej dużo informacji, słyszałam bardzo dużo, że to jest bardzo niebezpieczny kraj, że tutaj po prostu samotna kobieta to nie jest dobry pomysł. Byłam też wcześniej w krajach muzułmańskich, w którym, e, samotna kobieta to naprawdę nie był dobry pomysł. E, ja będąc z kolegami, em, różne rzeczy się działy, naprawdę różne i, em, ja się z nimi nie do końca bezpiecznie czułam, więc nie wiedziałam, co będzie też tutaj. Em, no i się okazało, że jest totalnie inaczej niż myślałam. Em, jest naprawdę bezpiecznie, no ale moja mama ma ten komfort, że, e, przynajmniej wie, co się dzieje, e, wie, gdzie jestem. E, i w razie czego <laughs> będzie wiedziała, gdzie ma mnie szukać, jakby ktoś mnie przez przypadek porwał. Chociaż obstawiam, że prędzej to będzie Polak niż Turek, ale...
Tak, tak, to prawda.
<laughs>
E, więc, y, a powiedz mi, y, bo ja wiem, co cię zszokowało. <laughs> Powiedz mi, powiedz moim widzom, co cię szokowa- szokowało w Turcji. Y, powiedz o hamamu. <laughs> Hamam odwiedziła.
O hammamie.
<laughs> Hamamie, tak.
Tak, e, byłam w hammamie. Nie wiem, co mogę <laughs> powiedzieć publicznie, co tam było. <laughs> E, <laughs> No, detale są tylko dla y, prywatnych osób.
<laughs> Mów, znaczy nie mów z detalami. <laughs> Nie wszystkich, tak.
<laughs> Ale co mnie zszokowało, mm, przede wszystkim to, że mm, mi się wydawało, że religia muzułmańska y, troszeczkę inaczej wygląda. No i na świecie ona wygląda zupełnie inaczej. Te kobiety są, mm, nie, nie mają swoich praw, y, nie mają, y, jakby nie mogą się nigdzie pokazywać. Y, I, i są takimi bardzo zamkniętymi osobami. Natomiast y, tutaj te kobiety normalnie chodzą po ulicy, normalnie robią zakupy, chodzą z dziećmi, siedzą sobie w kawiarni, piją sobie kawę i to nie jest jakimś zbyt dużym problemem. No i wchodząc, tak, i są przede wszystkim odkryte.
I są odkryte, no nie? Większość jest odkrytych.
To też mnie bardzo szokowało, bo ja się pierwszego dnia zastanawiałam, czy ja przypadkiem nie muszę też chodzić w jakiejś chuście, żeby nikomu tutaj nic złego nie, nie zrobić, żeby nikt sobie coś złego nie pomyślał. Bo tak na przykład miałam w Jordanii. W Jordanii nie do końca była możliwość, żebym chodziła bez chusty, bo wtedy już byłam takim obiektem zainteresowania wszystkich i tych mężczyzn było tak strasznie dużo wokół mnie, że to, to było naprawdę niebezpieczne.
Tak, od razu tak, tak. No.
Natomiast, natomiast tutaj, tutaj jest zupełnie inaczej i tutaj jest strasznie europejskie to wszystko i te, te kobiety, no one są takie same jak i u nas i one, one naprawdę mogą robić wszystko. I, i w hammamie, um, oczywiście poczytałam wcześniej dużo informacji, nie miałam zielonego pojęcia, jak tam się zachować, um, co zrobić i tak dalej. Um, napisałam do Dorotki z Szalonych Walizek, co ja w ogóle mam wziąć do tego hammamu, bo wiedziałam, że Dorotka na pewno będzie wiedziała. E, I Dorotka mi mówi, wiesz co, nie wiem, raczej nic.
Nie.
<laughs> Ale, no, ale się trochę tam przygotowałam, przyszłam. No i wiadomo, że tam no, były te wszystkie różne elementy. Było to bardzo, bardzo fajne, ale ja byłam przekonana, że w hammamie będzie tak jak na tych wszystkich zdjęciach w internecie, czyli te kobiety będą wszystkie w takich dużych szatach i że one będą, no będą wyglądały jak te wszystkie zdjęcia z łaźni tureckiej, które są, jak wrzucicie to w Google.
Tak.
A to się nagle okazało, że te panie wszystkie mają niewiele więcej ubrań niż ja. I one są wszystkie tam sobą. I no nie, w ogóle nie, nie ma, nie ma znaczenia to, kim ty jesteś, jak ty wyglądasz.
Nie patrzą, no nie? Nie patrzą dziwnie. Czy jesteś gruba, czy chuda.
Nie ma znaczenia. I, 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 i tam, powiem wam tak, nie było tam żadnej wychudzonej dziewczyny, która wygląda jak modelka <laughs> z pierwszych stron gazet.
Mhm.
Wszystkie kobiety wyglądały naprawdę normalnie. A te panie po prostu robiły swoją robotę i robiły to tak, jak, najlepiej potrafią.
No.
No, a polecam wszystkim odwiedzić łaźnię turecką, bo jest super. I ja jeszcze przed powrotem chyba tam zawitam.
No, tak, to trzeba, trzeba, y, bo to jest naprawdę takie, takie doświadczenie, które no nigdzie indziej nie, nie, nie będziesz miała.
<laughs> Także tak.
To jest takie, tak, to, to jest naprawdę ważne i na przykład jak ludzie mówią, a że jadą mm, Antalya, no to są typowo takie kraje, gdzie się leży na plaży i, i tego, ale no ja moim zdaniem, że tak jak ty podróżujesz, to jest super y, wejść w taki hamam, gdzie po prostu przeżywasz.
Nie, nie ma szans. Mhm. Znaczy, ja przede wszystkim uważam, że y, podróżowanie nie polega na tym, że wyjeżdżasz i um, jesteś w hotelu last minute, leżysz na plaży i ewentualnie wykupisz sobie wycieczkę i nie wiem, polecisz balonem, czy um, pojedziesz do Pamukkale, tak? Dobrze mówię?
Pamukkale.
Mm, Gdzie to są takie główne wycieczki, które są organizowane przez takie biura podróży.
Tak.
No ja wiem, że wiele osób potrzebuje takiego odpoczynku. No, ja jestem podróżnikiem. Podróże dla mnie nie wyglądają w taki sposób.
Zobaczcie jej zdjęcia, są po prostu rewelacyjne, naprawdę.
<laughs>
Warto, warto wejść na jej stronę.
<laughs> Dzięki. I powiem wam, że dla mnie podróżowanie to jest gdzieś tam jednak mimo wszystko obcowanie z tymi ludźmi, czyli mm, ja, nie wiem, właśnie pójdę do takiego hammamu, tylko oczywiście wcześniej się dowiem, czy mogę, bo no ja nie jestem muzułmanką, więc też nie wiedziałam, czy mogę tam pójść.
Tak.
Ale się dowiedziałam, poszłam w takie miejsce, tak samo, nie wiem, wolę iść do restauracji, którą polecą mi lokalni ludzie, gdzie oni tam chodzą i tam będą takie osoby, a nie coś, co jest polecane w internecie i będzie dla typowo zrobione dla turystów.
Tak. A to powiedz, to powiedz jeszcze, bo ty jesteś wegetarianką, no nie?
Tak.
To powiedz mi, co ci serwowali y, Turcy w Ankarze?
A to nie tylko w Ankarze, bo w innych miastach jak byłam, było dokładnie to samo.
Tak? Znaczy, bo to ogólnie jest y, takie powiedzenie w Turcji, no to mów.
Mm. Bo tak naprawdę ja jestem, na co dzień jestem weganem, ale jak jeżdżę gdzieś w podróże, no to jest ciężko być weganem, więc ym, jednak no jem ten ser, ym, bo serów tu jest dużo.
Tak.
No więc gdzieś tam szukam tych y, dań wegetariańskich. No i ym, pierwszy moment, jaki miałam, to y, jak byłam w Antalii, zapytałam się, co mają wegetariańskiego. No i pan mi mówi, y, chleb, warzywa and chicken. A ja mówię, why chicken? No it's not meat, it's chicken.
Tak.
I wczoraj miałam dokładnie taką samą sytuację. Chodziłam, szukałam restauracji, w której mogłabym coś takiego zjeść i mm, w każdej, ale naprawdę w każdej restauracji polecali mi chicken. I po prostu wszędzie, wszędzie były kurczaki, które są wegetariańskie.
Tak.
Ja nie wiem, może tutaj kurczak to jest jakaś roślina, ale...
Nie, tutaj, y, tu jest kurczak, to nie jest mięso, to jest po prostu kurczak.
<laughs>
Więc jak ja gotuję też kurczaka w domu, to zawsze mój mówi: Monisiu, to dzisiaj nie ma mięsa? Ja mówię, no jest kurczak, ale kurczak to nie mięso, więc to jest normalne, tak.
Tak, it's not meat, it's kurczak.
To jest wegetariańskie jedzenie, więc y, no to jest takie śmieszne w Turcji, no nie?
<laughs> It's chicken. Nie no.
Takie, y, no trochę y, można trochę takiego żartu sobie <laughs> zrobić. Takie żarciki, wiecie. Yy, ten.
No, jest to dość ciekawe, tym bardziej, że często w restauracjach jest tak, że ym, nie ma nic poza. Jedyny wegetariański to jest kurczak.
Mm, tak.
No i, no i jak tutaj zrobić? Ale jeszcze muszę powiedzieć jedną ciekawą rzecz, bo wczoraj w końcu znalazłam restaurację, gdzie były wegetariańskie rzeczy. No i pan mi, mm, pan mi polecił coś. E, oczywiście pan nie mówił do końca po angielsku. E, znalazł mi coś, co będzie da- dobre dla mnie. Ja sobie to zamówiłam. Em, ale widziałam zdjęcie. No i na tym zdjęciu to wyglądało jak jakieś takie chlebki z jakimś serem, na to jakieś tam, mm, tam jakaś marchewka, e, jakieś kawałki ogóreczka takiego, coś, no takie dziwne, ale wyglądało jak na chlebku. No więc ja widząc to, wiedząc, że ja jem dużo, no to mówię, domówię do tego frytki albo ziemniaczki. No i domówiłam ziemniaczki pieczone. No i słuchajcie, przyszło to, to jedzenie. I się <laughs> okazało, że ja zamówiłam wielkiego ziemniaka, <laughs> na którym był taki mm, sos jakby serowy.
Mm.
Na to były te różne te warzywka i pan po chwili doniósł mi do tego ziemniaka te pieczone ziemniaczki. I on cały czas się śmiał ze mnie i mówił: no problem, no problem, it's okay for us. Ale ja nie wiedziałam, o co mu chodzi, dlaczego on się śmieje.
A tu <laughs> chodziło o to, że
Że do ziemniaka zamówiłam ziemniaki.
tak. A no, też może być, tak? No, czasami tak bywa. A właśnie powiedz mi, no bo ty y, jeździsz, nie znasz tureckiego, więc jak się dogadujesz w Turcji i czy jest ciężko y, w, y, na przykład w Antalii, w Konya byłaś, w Kapadocji, teraz w Ankarze, więc czy jest ci ciężko się dogadać?
E, Jest różnie, jest naprawdę przeróżnie. Ym, Ja znam e, angielski, no tak, że się dogaduję, ale ja znam też rosyjski.
A, no to tutaj też dużo Rosji.
E, tak, więc e, tu jest dużo Rosjan, o czym się dowiedziałam w międzyczasie, dlaczego, ale wam nie powiem. <laughs> E, I ja znam właśnie rosyjski, znam angielski em, i tak naprawdę łącząc wszystkie języki do kupy, jesteś w stanie się dogadać prawie na całym świecie.
Tak.
Jak się nie dogadasz tak, no to coś pokażesz na migi. Em,
W, w Ankarze, tak, w Ankarze, y, tak, w Ankarze bardzo mało ludzi zna angielski.
daję radę, aczkolwiek najgorzej jest tutaj. Najgorzej jest w Ankarze.
Może, ale to też ten, na przykład ja będąc w Antalii, w Muğla, w, to nawet po, parę słów po polsku potrafią.
Mhm.
Więc to jest normalne.
Dzień dobry.
Tak, dzień dobry, jak się masz, mówią, a to jest dlatego, bo jest słowo jak się masz, to jest prawie jak, jak się masz, no nie?
Oczywiście jest. Mhm.
Więc no to jest, ale no tutaj to jest prawda, że w Ankarze najmniej, yy, najmniej angielskiego znają, ale ja się teraz dowiedziałam, bo Asia mi powiedziała dlaczego. Słuchajcie, Asia, jak tutaj y, masz co oglądać, prawda? W Ankarze, podoba ci się, a na internecie jest, są takie...
Tak. W internecie nie ma żadnych e, pozytywnych informacji o tym mieście. Mm, nie znalazłam chyba ani jednego artykułu, który by zachęcał do tego, żeby tu przyjechać. Em, Większość artykułów polegało na tym, że były wymienione e, dwa, trzy miejsca, e, ale tak naprawdę na końcu był dopisek, ale tak naprawdę jedźcie gdzie indziej, bo w innych miejscach będziecie mieli fajniej, że już lepiej jechać, nie wiem, nawet do Stambułu, ale tutaj to w ogóle bez sensu.
No a to jest nieprawda.
I tak, a ja się okaza- okazało się, że to jest totalna nieprawda. Mm, Ja miałam tutaj kilka godzin, po czym jak, e, znaczy podjęłam decyzję już troszkę wcześniej, ale jak em, przyjechałam metrem i wysiadłam na głównej stacji e, i zobaczyłam wielkie budynki, gdzie się poczułam, jakbym w jakimś Nowym Jorku była, mm, tonę ludzi, którzy po prostu, oni byli wszędzie, oni wszędzie biegali, to był zupełnie inny świat i to było dla mnie totalnie e, niesamowite. Mm, Później sobie poszłam na spacer, e, też pooglądałam jakieś różne miejsca i nagle się okazało, że to jest bardzo dużo miejsc, które, e, które są super.
Warto.
To nie jest miasto turystyczne, które byłoby takie jak Antalya, gdzie po prostu jest wielki rynek, znaczy jest, jest wielki taki, mm, to stare miasto, gdzie tam wszystko jest takie bardzo komercyjnie zrobione. Tutaj tego nie ma, ale dzięki temu to miasto jest naprawdę, naprawdę piękne i ładne i ma swój urok.
Tak. Ma swój urok, no nie?
Ja jednak zapraszam, żeby tu przyjechać.
No.
E, Tylko dobrze mieć translator Google, <laughs> bo menu po, po, po angielsku też nie będzie.
Mm. Tak. No to prawda. Nie, nie, naprawdę bardzo rzadko tutaj z angielskim, bo, bo po prostu no, tutaj turystów nie ma. Tu właśnie ze względu na to, że a tu się okazuje, że w internecie ktoś przyjedzie, kto na przykład chciałby nad morzem spędzić czas, no to no faktycznie Ankara nie jest zbyt takim ciekawym miastem ze względu na to, no, no to po prostu jest miasto, tak? Jak Warszawa.
Ale w Warszawie też znajdziesz ładne miejsca, tak?
No oczywiście, dokładnie.
Więc, więc to jest takie, mm, no jak, jak ktoś szuka, to znajdzie.
Dokładnie.
Ja uważam, że jest tutaj bardzo fajnie i polecam.
Oczywiście.
I na pewno tutaj zabiorę niedługo moją mamę, bo już mi się tak spodobało, że y, myślę, że jej też się spodoba.
No.
<laughs>
No widzisz, to tak. W ogóle powiem wam, jak my się w ogóle poznałyśmy, bo y, Asia do mnie napisała w czwartek, w ogóle, bo my się nie znałyśmy wcześniej. W czwartek napisała wieczorem, ty mieszkasz w Ankarze?
I ja napisałam, że tak, że mieszkam. Ona nawet nie wiedziała, że ja prowadzę YouTube'a, po prostu na Instagramie mnie znalazła. Ja mówię, tak, mieszkam w Ankarze. No oczywiście ja byłam umówiona w piątek, bo miała być tylko w piątek, bo miałaś zaraz jechać i była umówi- ja byłam umówiona, wiecie, z Asią, bo już ten filmik puściłam, więc mówię, jakbyś została na noc, to na drugi dzień to ja z chęcią się z tobą spotkam. No i, ale słuchajcie, ja też nie wiedziałam, że to jest taki e, światowy podróżnik, że ona po prostu tyle zwiedziła, tyle tego. A tu się okazuje, że przejrzałam jej Instagrama i to jest naprawdę super, e, super dziewczyna i naprawdę warto na nią e, tam klikać, popatrzeć, bo ja zobaczyłam, że to fantastyczne zdjęcia robisz i w ogóle e, jesteś bardzo super e, osobą taką ciekawą i tyle zwiedziła, ty, my gadamy już którąś godzinę, a ja już niedługo będę musiała do domu jechać i po prostu aż szkoda się rozstawać, ale y, Asia jedzie już. Y, jedzie, y, już ma wynajętego też busa.
Mhm.
Nie mogę jej wszystkiego powie- pokazać, bo wiadomo, nie ma tyle czasu. Musiałaby tu parę dni. Jak z mamą przyjedziesz, to wtedy się, się zobaczymy, wtedy cię oprowadzę.
Tak, wtedy już na dłużej trzeba będzie.
Tak, tak, na parę dni i dlatego yy, no yy, tutaj będziemy kończyć, bo ten filmik dzisiaj w ogóle będzie bardzo długi, bo już widzę ponad dwadzieścia dwie minuty, ale mam nadzieję, że bardzo ciekawy, że wam y, trochę y, Asia uświadomiła tego, że jednak tu jest bezpiecznie jako samej kobiecie, że, że jednak y, to nie jest taki kraj jak Jordania, no nie?
Na przykład.
No, że to jest jednak muzułmanie, ale inni muzułmanie, bardziej europejscy, że, że tu jest y, bezpiecznie.
Jest bardzo bezpiecznie i bardzo europejsko.
No.
Troszeczkę tak jakbyście pojechali na Bałkany.
No.
Więc ym, można spokojnie chodzić po ulicy, y, nikt was nie zaczepia, nikt...
O, i chyba, że chcesz, że oni chcą ci coś sprzedać, to wtedy tak.
Y, no tak, tak jak chcesz sprzedać, to tak, to, ym, to tak.
No.
Ale tak, no to nie wiem, jeżeli nagle, nie wiem, szukasz czegoś, e, przeglądasz jakąś mapę, czy coś, zawsze ktoś podejdzie, pomoże.
Mm. Oni nawet jak nie wiedzą, to też pomogą.
Mm.
Ja tak pojechałam w drugą stronę kiedyś metrem.
Tak?
<laughs> Tak.
Tak. <laughs>
No, więc trzeba czasami brać ich pod uwagę, <laughs> że oni, oni chcą bardzo pomóc, ale czasami źle <laughs> pomagają. Więc, więc to jest tak.
Tak, tak, no to... <laughs> No.
No. Dobra, to w takim razie będziemy kończyć ten filmik.
Tak.
Mam nadzieję, że Wam się podobał taki filmik, że yy, dacie nam łapkę w górę. Oczywiście zapraszam do Asi yy, na Instagrama. Zapraszam dla, do, Boże, nie mogę się wypowiedzieć dzisiaj. Yy, na Instagrama dam linka w opisie, więc yy, na pewno zobaczycie. Yy, I co? Do zobaczenia, do następnego filmiku. Görüşürüz. Bye.